Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Bardzo często dostaję pytanie: Patryk, powiedz, jak ważna Twoim zdaniem jest genetyka? Czy jeżeli nie masz genetyki, to nigdy nie możesz zostać kulturystą i nigdy nie zostaniesz kulturystą? Dobrze, postaram się dzisiaj odpowiedzieć na to pytanie i oczywiście odpowiem, jak ja to widzę, a jeżeli Wy to widzicie inaczej, no to proszę skomentować. Oczywiście ja polubię komentarz, jeżeli będzie mi się podobał, a może nawet zostawię serduszko. Mam dzisiaj kaweczkę, kawusia. Mm, przepyszna, żonka mi zrobiła. A więc chwileczkę czasu, a więc mogę poruszyć ten temat. Powiem Wam, jak ważna jest genetyka. Na samym początku muszę powiedzieć, że ja zauważam trzy typy osób. Jeżeli chodzi o siłownię, mówimy to typowo o osobach, które chodzą na siłownię. Trzy typy osób. I najpierw trzeba poruszyć tą sprawę, żeby zobaczyć, jak genetyka jest istotna i czy genetyka będzie istotna dla Ciebie. Pierwszy typ osób, które uczęszczają na siłownię, to są osoby, które przede wszystkim uczęszczają na siłownię, żeby oderwać się od, takie, od takiego życia codziennego, żeby gdzieś tam poprawić swój wygląd, gdzieś tam w głowie mają swój wygląd, ale nie mają jeszcze głowy zapchanej tymi sylwetkami, wiecie, modeli z, z Instagrama, no z social media, a więc nie mają tej głowy zapchanej tymi takimi, można powiedzieć, że freakami genetycznymi i tak naprawdę oni nie wiedzą do końca, jak chcą wyglądać. Oni wiedzą, że, że chcieliby zrzucić troszeczkę tkanki tłuszczowej, że chcieliby zbudować trochę mięśni, ale nie do końca mają gdzieś tam swój jakiś tam obrany cel. I bardzo dobrze. To właśnie mi się podoba. Bardzo często to są osoby, które zgłaszają się do mnie jako podopieczni. Z tego względu, że e, zaraz do tego dojdziemy zresztą. Zaraz dojdziemy, dlaczego to jest dobre. Ten drugi typ osób to są osoby, które biorą siłownię na poważnie. Jeszcze wrócimy do tego pierwszego typu na chwilkę. Pierwszy typ, typ osób nie ma praktycznie diety. Oni nie mają diety, oni trenują na siłowni, ale bez diety, bez większej di- wiedzy o diecie, o treningu, dopóki oczywiście się tam do kogoś nie zgłoszą, do jakiegoś trenera personalnego. Teraz przechodzimy do tego trzeciego typu. To są osoby, które ich życie jest, można powiedzieć, że podporządkowane bardzo mocno pod, pod siłownię. I ich stylem życia jest siłownia, można powiedzieć. To są osoby, które chodzą na siłownię, żeby wyglądać bardzo dobrze. Oni już śledzą sylwetki na social mediach, a więc wzorują się na kimś i moim zdaniem to jest wielki błąd. Wzorują się na kimś, chcą wyglądać jak jakiś gość, powiedzmy na przykład Jeremy Buendia, chcą wyglądać jak Jeremy Buendia.
I dla nich już genetyka będzie istotna. Dlatego pierwszego typu osób genetyka jest całkowicie nieistotna, bo oni nawet nie wiedzą, jak chcą wyglądać. A jak zrzucą tkankę tłuszczową i nabiorą masy mięśniowej, to dla nich już to jest sukces. I właśnie ten typ osób jest, tu jest bardzo poprawne myślenie. Ten drugi typ osób, to oni po prostu już chcą wyglądać jak, już chcą wyglądać perfekcyjnie. Ale trzeba pamiętać, że bez specjalnej genetyki, bez e, wąskich bioder, bez wąskiego pasa, nie będziesz wyglądał jak Jeremy Buendia. Dlatego moim zdaniem wzorowanie się na kimś i później zawód, że ty tak nie wyglądasz, to jest moim zdaniem błędne myślenie. I trzeci typ osób to są ludzie, którzy są kulturystami zawodowymi bądź kulturystami amatorami i dla nich genetyka powinna być bardzo istotna. Dla nich genetyka jest najważniejsza. Z jakiego powodu? To są oczywiście osoby, które biorą dosyć duże ilości środków dopingujących. dziewięćdziesiąt dziewięć procent z tych osób bierze środki dopingujące, z czego tego trzeciego typu. I dla nich genetyka już powinna być bardzo istotna. Z tego względu, ponieważ sędziowie oceniają ich jako na podstawie, można powiedzieć, takich freaków genetycznych. Pamiętamy bardzo dobrze, jak długo rządził w męskiej sylwetce Jeremy Buendia. Dlaczego? Ponieważ miał bardzo wąski pas, miał bardzo drobny pas i ta sylwetka wyglądała, jak on miałby się zaraz w tym pasie złamać. A więc był takim genetycznym freakiem, można powiedzieć, bo niewiele osób jest, które dysponuje tak wąskim pasem i tak szerokimi barkami. A więc ta proporcja była niesamowita. I sędziowie tutaj oceniają tą trzecią grupę ludzi pod względem właśnie, na przykładzie takiej właśnie sylwetki freaka genetycznego. Im mocniejszym jesteś takim genetycznym freakiem, tym masz większe szanse wygrania na przykład w klasie męska sylwetka lub w klasyku. A więc te, ta, ten trzeci typ osób to są osoby, które nawet nie mając genetyki, chodzą na zawody, jeżdżą na zawody, podporządkowany mają tryb życia, po prostu można powiedzieć, że całkowicie, jeżeli chodzi o tryb życia, to całkowicie oni mają podporządkowany pod kulturystykę. To są osoby, które nie pracują, to są osoby, które mają pieniądze, jakieś firmy bądź z innych źródeł po prostu mają pieniądze. I oni biorą udział w zawodach, niekoniecznie muszą wygrywać, ale i tak mają z tego radochę, że byli na scenie. Ja można powiedzieć, że jestem tym środkowym typem, tym środkowym. Delikatnie jestem zapatrzony w te sylwetki na Instagramie, na social media, aczkolwiek już nie mam dla siebie takiego wzoru. Wcześniej może miałem jakiś tam wzór dla siebie, ale już nie mam takiego wzoru, ale jestem tym środkowym typem. Nie mam za bardzo dobrego myślenia, jeżeli chodzi o sylwetce, bo wcześniej się wzorowałem na kimś.
Teraz staram się poprawić swoją sylwetkę, więc można powiedzieć, że troszeczkę jestem tutaj między tym pierwszym typem a tym drugim typem, ponieważ ja e, chciałbym poprawić swoją sylwetkę, którą już mam. To, co osiągam, to, co, co już mi się oda-, to, co już mi się udało zrobić, ja chciałbym to jeszcze poprawić. A więc e, widzicie, czy genetyka jest istotna i czy genetyka jest aż tak bardzo istotna? Tak i nie. Zależy, jakim typem z tych trzech osób jesteś. Jeżeli jesteś tym ostatnim typem, a więc kulturystą, no to genetyka dla Ciebie powinna być bardzo istotna. Jeżeli jesteś tym środkowym typem, no to genetyka może być dla Ciebie istotna, ale nie aż tak bardzo jak dla tego ostatniego e, typu osób, które biorą udział w zawodach kulturystycznych i są oceniani na podstawie sylwetek, można powiedzieć, freaków genetycznych. A ta pierwsza grupa osób, dla nich genetyka jest praktycznie nieistotna. Oni chcą poprawić swój wygląd i chcą poprawić własne ciało i nie mają sprecyzowanego jakiegoś tam, można powiedzieć, w ramach sprecyzowanej jakiejś tam sylwetki. Oni po prostu chcą poprawić swoją sylwetkę i to jest bardzo dobry typ y, myślenia, jeżeli chcesz poprawić swoją sylwetkę. Ym, ja oczywiście rozumiem tych os-, te, ten ostatni typ osób. Oczywiście nigdy nie mówiłem, że popieram branie środków dopingujących, zawsze byłem przeciwny i jestem przeciwny cały czas. Myślę, że to jest szaleństwo. Oczywiście ta środkowa grupa też osób bierze środki dopingujące e, bardzo często, ale to jest ich życie, można powiedzieć, że to jest ich e, osobisty wybór. Jeżeli nie oszukują i mówią wszystkim, że to jest zrobione na środkach dopingujących, no to nie widzę tutaj przeciwwskazań i nie widzę, dlaczego miałoby się ich negować. To chyba na tyle, co miałbym do powiedzenia odnośnie genetyki. Jeszcze tylko na koniec mógłbym powiedzieć, że nie uznaję czegoś takiego, może tutaj troszeczkę będę zjechany przez, przez innych e, ludzi z branży, z branży kulturystyki, e, ale nie uznaję czegoś takiego, że są osoby, którzy, które w ogóle nie zbudują sylwetki. Ja czegoś takiego nie uznaję, bynajmniej nie spotkałem się w życiu z osobami, które trenowały ciężko, miały ułożony plan dietetyczny, miały ułożony plan treningowy i żeby one nie poprawiły swojego wyglądu. Nie spotkałem się z czymś takim, aczkolwiek słyszałem o takich osobach gdzieś tam, ale nigdy w życiu się z tym nie spotkałem, dlatego nie mogę powiedzieć, czy takie coś występuje. Z mojego punktu widzenia i z mojego doświadczenia, które jest dwudziestoletnie, nie występuje coś takiego. Z tego względu, że naprawdę współpracowałem z bardzo, bardzo wieloma podopiecznymi i każdy z tych podopiecznych, który trzymał dietę i który trzymał się moich wskazówek, a więc planu treningowego, tak jak już wcześniej powiedziałem, planu dietetycznego, każdy z nich osiągał sukces. Każdy, każdy z nich poprawiał swoją sylwetkę. Oczywiście niekiedy się spotykałem z czymś takim, że osoba pisała do mnie: Patryk, ja chciałbym wyglądać tak jak ty. Bardzo często się z tym spotykam. To jest ten środkowy typ osób, o którym, o których mówiłem wcześniej.
Nie zawsze możesz wyglądać tak jak ja, nie zawsze ja mogę wyglądać jak ktoś inny, z tego względu, że różnimy się genetycznie, każdy jest inny. I to jest właśnie wspaniałe, że każdy wygląda inaczej. Gdyby każdy wyglądał tak samo, to świat by był nudny. Każdy by wyglądał identycznie i nawet byśmy nie rozróżniali, kto jest kto. I nie mówilibyśmy, że ta sylwetka jest lepsza, ta sylwetka jest gorsza. Nie mówilibyśmy, że ten gościu ma szersze biodra, e, na przykład jak Mariusz Pudzianowski jest siłaczem, a ten gościu ma wąski bio-, wąskie biodra i e, to jest Jeremy Buendia i on wygrywa w męskiej sylwetce. Każdy by wyglądał podobnie. A to, że wyglądamy inaczej, mamy różne typy budowy, to nas od siebie ro-, odróżnia. I moim zdaniem właśnie to jest wspaniałe, że zwłaszcza u tego pierwszego typu osób, które się do mnie zgłaszają. To są osoby, które chcą poprawić przede wszystkim, oni chcą wyglądać lepiej, jak wyglądają teraz, ale nie mają sprecyzowanej gdzieś tam w głowie sylwetki, jak chcieliby wyglądać, ale wiedzą, że chcą poprawić swoje, swoje ciało w znaczny sposób i, i bardzo często w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach moim podopiecznym się to udaje. A więc no jest coś takiego jak genetyka i tego nie da się przeskoczyć, ale czy to jest aż tak istotne? Powiedziałbym teraz ja ze swojego punktu widzenia, że to nie jest aż tak bardzo istotne, bo najistotniejsze z tego wszystkiego w kulturystyce jest czerpanie radości z tego, że możesz trenować, że możesz popra- poprawiać swoje ciało, a że nie będziesz miał takich mięśni trzy D, powiedzmy jak Patryk dwadzieścia siedem zero trzy bądź y, jakiś tam gościu, którego wybrałeś w social mediach, e, nie będziesz miał e, takiego typu budowy, nie będziesz miał mięśni trzy D, nie będziesz miał tak wąskiego pasa, to powinno być dla ciebie nieistotne. Dla ciebie istotne powinno być to, że ty stajesz się lepszym człowiekiem poprzez kulturystykę. Taka jest moja odpowiedź. Tą kawusię bardzo mało piłem, ale zaraz wypiję. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. I napiszcie mi, jakie jest Wasze zdanie. Na razie, cześć, pozdrawiam. Jak zwykle to robię. Bum, przypineczka. Łapa siedzi, forma coraz lepsza. Niebawem będę prezentował formę na kanale. Na razie, cześć, pozdrawiam.